Witam traderów. Z tej strony Piotr Głowacki, serwis infoinwestor kropka p l. Rozpoczynamy analizę indeksów i kontraktów. Rozpoczynamy podobnie jak w ubiegłym tygodniu od indeksu S and P pięćset, wykres dzienny. A widzimy, że świeca z ubiegłego piątku została w pełni zneutralizowana. E, wsparcie wskazywane w poprzedniej analizie nie zostało naruszone. Rynek wyszedł na nowe maksima. Co ciekawe, wskaźnik ponownie pokazuje możliwość, e, wzrostu. Jak w tym kontekście będzie wyglądał polski rynek? Zaczynamy od, e, kontraktów na indeks WIG dwadzieścia, kontrakty, e, F W dwadzieścia. Jesteśmy w układzie neutralnym z tego względu, że kontrakt z jednej strony oscyluje wokół średnich, z drugiej strony wskaźnik nie pokazuje jednoznacznej tendencji. E, w poniedziałek rynek, e, otworzył się luką w dół, wyszedł poniżej linii trendu, po czym szybko zawrócił, robiąc, e, młota, e, którego wskazywaliśmy w, we wtorkowej porannej analizie. E, kolejna luka w górę i tydzień lekko, lekko bokiem. Natomiast, e, ukształtowała się tu mniej więcej fala wzrostu, korekta. Po tej korekcie powinien nastąpić kolejny ruch w górę, którego, em, na który wskazywaliśmy w drugiej połowie tygodnia, to jest na dwa tysiące osiemset dwadzieścia cztery. No, piątkowa sesja nie zakończyła się zbyt dobrze. Em, ważne jest, aby rynek nie przechodził poniżej poziomu dwa tysiące siedemset trzydzieści dwa. Myślę, że to jest bardzo ważny poziom dla zachowania tendencji wzrostowej, po to, aby wyjść na dwa osiemset dwadzieścia cztery. Tam będziemy obserwować, czy ruch był zrobiony ponownie trójką. Eee, tak jak te ruchy. Tutaj mieliśmy trójkę, tutaj mieliśmy trójkę. Pytanie, czy ten ruch również będzie trójką, czy będzie impulsem. Od tego będziemy uzależnia-, uzależniać dalszą interpretację, em, dla kontraktu. E, ponownie wspomnę, poziom dwa siedemset trzydzieści dwa, bardzo ważny, bardzo ważne wsparcie, e, od którego będziemy uzależniać dalszą analizę kierunku.
kontraktów. Przechodząc dalej na rynek spółek, indeks sWig osiemdziesiąt. Bardzo ładne zachowanie w tym tygodniu. Świeca poniedziałkowa, mocne naciągnięcie w dół i ruch, ruch w górę. Od minimum mamy około trzystu, trzystu punktów ruchu, dość sporo. Tutaj wyrysowała nam się szyb-, szybka korekta A B C, wskaźnik próbuje zawracać. No myślę, że ta struktura fali trzeciej, ona nam się dopiero rozbudowuje, więc możemy mieć do czynienia dopiero z pierwszą falą w trzeciej fali, druga fala w trzeciej fali, trzecia w trzeciej. Także tutaj powinni, powinnibyśmy zobaczyć bardzo mocny ruch wzrostowy. No, czy tak będzie w najbliższym tygodniu, będziemy obserwować. Dynamika potwierdzi nam lub zaprzeczy bieżącemu oznaczeniu. I na koniec indeks mWig czterdzieści, również początek tygodnia bardzo dobry. Widzimy, że udało się rynkowi wejść na kolejny wyższy poziom. Wyjście, ponownie walka z poprzednim szczytem. Rynek nie chce się cofać. Możliwe, że tak jak wspominałem w poprzedniej analizie, mamy jakąś korektę pędzącą zrobioną, także też jest szansa na kontynuację ruchu wzrostowego. No wszystko na razie układa się po myśli kupujących, brak sygnałów do odwrotu. Myślę, że stopa możemy prze-, przestawić na ostatnie minimum, czyli to jest poziom dwa siedemset osiemdziesiąt siedem na mWiG-u. Układ na razie pozytywny, obserwujemy i liczymy na wzrosty, które podpowiadają właśnie obserwowane wykresy. Tak widzę rynek na najbliższy czas. Pozdrawiam traderów i do usłyszenia.